Siema, dzisiaj nagrywamy Skywarsy. Nie ma czasu na przywitanie. Było przywitanie. No to było czas na przywitanie. No i co tutaj? Ugramy coś? Musimy coś ugrać. Dobra, szybko, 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 szybko. Coś mi laguje strasznie. A w sumie. Jak nie pojechali? Co to było? To było... What the fuck? Dobra, widzimy się na kolejnej arenie. Zaczyna się kolejna arena. Jest kolejna mapa i kolejna arena. Muszę wam coś powiedzieć. Czekam na arenę, a tutaj wchodzi Ferko. Naprawdę. No ja nie wiem, jak się to mogło stać, ale Ferko na tym... No po prostu to jest wielkie coś. Zobaczyć Ferka na tym serwerze. Zobaczyć Ferka na własnym serwerze. Cheater? To to było. Nie, czy to są cheaty, czy taki skill jest. Co można w ogóle zbudować? Czy nie ma? No nie ma. Czy się w ogóle nawet... Czekaj. A, i coś. No ja pierdzielę. Czekaj, czekaj. Aha, no i co? Ja też mam. Kulę sobie zrobiłem. No co? To jest mój. Po co to wylałeś? Znaczy odlałeś. Znaczy... Jest ktoś tam w ogóle? Nie, pojechał ich wszystkich. To co za kozak. Ja Skywarsy dobry nie jestem. Wolę tak prawdę, więc Bedwarsy, ale sobie coś nagrać tak pod wieczór, no to Skywarsy. Wszystkie skrzynki jest odpróżnione, to jest. To ja sobie poczekam tutaj. Okej. Okay. A tu jest ten kościół. Ja pierdzielę, ale to zlamiłem. Ja się chyba nie wiem, co zrobię sobie. Ale to zlamiłem. Matko boska. Wy mnie za to zakatujecie. No nie wiem, no. Wy mnie oblejecie, kurde. Wodą, co ja zrobiłem, no. To jest niemożliwe, co ja zrobiłem. Ktoś mi to wytłumaczy, bo ja nie mogę. Ja nie wiem, jak to się w ogóle stało. Ja myślę, że to za to... Ja tu wyskoczyłam poza linią. Gościu, nie zasłaniaj mnie, bo ja nie wtrafię.
A ten gościu tam wam pali skrzynki poszedł. No teraz ja więcej wezmę. No zbytnio tutaj dobrych rzeczy. A no po co mi kilofy? Diaksów nie ma. No nic. Wezmę to, co jest. To jest. Zjem sobie diaksy. Tak, zjem sobie diaksy. Ja tego gościa zamorduję. Co on zrobił? Co to ma być? Teraz to nie jest moja wina. To było jego. I za to już mnie nie możecie zakatować. Na śmierć. Co za cepy. No nie, no, skosić nie można. W sumie ktoś w ogóle, można w ogóle za podkopywanie ten w ogóle dostać bana? No chyba nie. No kika też nie. W sumie wolałbym zostać kika niż bana. Jak jest, nie wiem sobie, co to jest za gościu. Nie grałem z nim chyba. Nie patrzę tam na niki, to ja tam nie wiem. Co ja zrobię? Co ja pierdzielę, autoskok. Skok. Najgorsze dziadostwo, ale nie chce mi się włączyć. Znaczy, czasami jest potrzebne. Dlatego mi się tego nie chciało. To jest coś. Ale czasami jest po prostu najgorszym rzeczą, co można spotkać. Naprawdę. Gościu, nie idź tam, bo chyba nie ma tutaj nikogo. No, chyba nie ma. Jaki tam gościu spadł? Chyba laga, nie? To ja, gościu, jestem, ja. Ja nie widzisz, że to zielony nick jest. <clears throat> Dobra, trzeba szybko iść. Co? Aha, co ja tekstu nie mam? Aha, okej. Jest, mam diaksowe rzeczy. No i po diaksowych rzeczach. No to fajne diaksowe rzeczy. No, mówiłem Ferko. No, znaczy wiem, że Ferka teraz nie ma, ale naprawdę widziałem go na lobby. Jak ktoś wiedział, co napisze, jak nie, to nie napiszę. Nie wiem, jak wam to udowodnić. Dobra, za chwilę się widzimy, bo nie będę wam pokazywać, jak czeka na arenę. Dobra, jestem na arenie kolejnej. Trzecia czy czwarta arena pod rząd, no.
Nie żeby coś tam, coś mi tu przeszkadzało, czy co, ale no trzeba mieć farta, no może nie takiego farta, ale no przypadek, żeby ty, takie areny co chwilę ten dawało ci. Ale dobra. Gościu, jak nie podkopiesz, a tam ci nie łuki. No to fajnie. A tutaj znowu nie mało ludzi. Dobra, dobra. Za chwilę wam pokażę. Co mogę pokazać? Za chwilę wam puszczę, co będzie. Dobra, jesteśmy na kolejnej arenie. Na szczęście już nie na tej samej, tylko na jakiejś sami. Teraz skupienie, skupienie. Pyk, szybko, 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 szybko. Co szybko? No powoli, powoli, powoli. Ej, gadam teraz czasami bez sensu. Tutaj trzeba się skupić. Co się kupi, bo to... Nie, ten. Nie dałeś tam. <clears throat> Jeden buty. Ktoś się już budował. Nie ktoś, tylko mój sąsiad. Niedobry sąsiad. Mam jakiś lepszy miecz? Na razie nie mam nic. Myślę, że to nic nie zabije. Ja pierdzielę, nie na... Za dużo mówię, ja pierdzielę. Za dużo miałem tym. Miałem ustawione głośność. Dobra, idziemy się lać. Tutaj musicie mieć lamusa takiego, jaki ja jestem. A nie jakiegoś progracza, który pokaże wam, jak wygrywa. A wy jednak... Co ja zrobiłem? No właśnie, o to właśnie mówię, żeby mieliście jakiegoś nuba niż ja. Dobra, to tyle na tyle. Pan... Tyle na tyle. No to fajne słowo, dobra. Ale też jakby było na tyle. Widzimy się to na ostatnich odcinkach. Ja są już niedługo, chyba. No, na zapas nie nagrywam. W sumie jeden odcinek nie na zapas. W piątek może coś będzie, może nie. W sobotę nie wiem. Może jutro, może nie. W sumie jutro to... No. Dobra, subskrybujcie, lajkujcie. No i napiszcie jakiś komentarz. Czy lubicie Skywarsy? Ja tak średnio, no w sumie lubię, ale nie są moimi najlepszymi przyjaciółmi. Tak, przyjaciółmi. Uzależnionych H2. Dobra, bez przedłużania. To byłoby na tyle. Nara.